Witam serdecznie. Ja chciałem się tutaj wypowiedzieć ponownie na temat mikrodawkowania L S D, ponieważ jak informowałem w poprzednich materiałach, staram się w formie jakby dokumentu relacjonowania moich odczuć związanych z mikrodawkowaniem L S D. W formie dokumentu chcę przekazać właśnie swoje spostrzeżenia w taki sposób, żeby osoby, które są ewentualnie w ogóle zainteresowane tym tematem, miały jakąkolwiek wiedzę na temat tego, co to daje, jakie są moje odczucia, spostrzeżenia. Absolutnie nie chcę tutaj nikogo zachęcać do używania mikrodawek L S D albo eksperymentowania z takimi środkami. Natomiast ja postanowiłem trochę poeksperymentować na sobie i relacjonować to po to, żeby jakaś realna osoba, a nie jakieś tam wpisy w internecie, jakaś realna osoba na ten temat się wypowiadała. Tutaj chciałem powiedzieć swoje następne spostrzeżenie co do mikrodawek L S D. Yy, ogólnie moje zdanie na dzień dzisiejszy na temat mikro, mikrodawkowania L S D jest takie, że to w dużym stopniu poprawia nastrój, nie powoduje raczej uzależnienia, nie powoduje na drugi dzień jakiegoś spadku samopoczucia, wręcz przeciwnie, raczej tutaj nie zauważam zupełnie czegoś takiego. Działa to antydepresyjnie moim zdaniem, w dużym stopniu poprawia to nastrój, natomiast nie uważam, żeby to była dobra metoda, żeby sobie na co dzień funkcjonować z tak poprawionym nastrojem, bo to prowadzi do tego, że po prostu jakby nie zmieniamy pewnych rzeczy, które nam w życiu nie odpowiadają i funkcjonujemy sobie na poprawionym humorze, więc nie uważam, żeby to było dla normalnej osoby dobre. Nie wiem, czy to poprawia funkcje intelektualne. Raczej chyba nie, natomiast zdolność jakiegoś tam może takiego globalnego bardziej myślenia, tak jak to jest na tripie po L S D czasami, no to być może to myślenie się trochę zmienia, więc jakieś korzyści można z tego odnieść w momencie, kiedy, nie wiem, rozwiązuje się jakiś problem czy coś w tym rodzaju, ale nie wydaje mi się, żeby tutaj przy funkcji, przy, przy używaniu codziennym tutaj były z tego korzyści, także może to jest dobre faktycznie dla osób, które mają na przykład depresję albo bardzo ciężki moment w życiu. To moim prywatnym zdaniem na przykład porównując S S R I, które blokują wychwyt zwrotny serotoniny, noradrenaliny, to, to chyba lepszą opcją tutaj byłyby naprawdę mikrodawki, biorąc pod uwagę, w jaki sposób to łączy się z receptorem serotoninowym, że jest mimetykiem, prawda? Więc no, mam nadzieję, że te badania będą kontynuowane na temat tego właśnie zastosowania L S D w depresji, tych mikrodawek, bo moim zdaniem tutaj mogą one dużo wnosić. Natomiast jeszcze powiem tutaj o jednej rzeczy, mianowicie o mikrodawkach L S D i modafinilu. Modafinil to jest środek, który jest lekiem, jest już oficjalnie, że tak powiem, uznany. Jest to środek, który w dużym stopniu zwiększa możliwości intelektualne. Ja od, z niego korzystam od czasu do czasu. W momencie, kiedy mam dużo pracy jakiejś intelektualnej do wykonania, to zdarza się, że użyję modafinilu. Jest to środek, który naprawdę podkręca mózg. Nie wiem, to jest dla mnie, według, według mnie to jest jakieś sto pięćdziesiąt naszych, procent naszych normalnych możliwości, dwieście, nie wiem. Naprawdę zapieprza się jak mały robot, ale on powoduje coś takiego, że jesteśmy zafiksowani na tej pracy. Nasze myślenie jest takie matematyczne, że tak powiem. Natomiast zauważyłem, że niesamowity efekt daje połączenie mikrodawek L S D, które poprawiają nasze samopoczucie, czyli ten microdosing, do którego właśnie nie zachęcam, bo to nie są jakieś wybitne korzyści. Uważam, że to może będzie dla osób chorych dobre, ale łącząc te mikrodawki z modafinilem, no to faktycznie samopoczucie jest mega bardzo dobre, bo mamy już wyraźnie zwiększone możliwości intelektualne przez modafinil, dodatkowo mamy lepsze samopoczucie i to właśnie takie jakby trochę świeże, globalne myślenie w związku z tym, że po prostu się czujemy bardzo dobrze, że to działa tak odświeżająco, tak? Te mikrodawki, bo ja to tak zauważam, biorąc je, że to myślenie jest zmienione, ale tutaj jeszcze ten procesor jest podkręcony, więc te dwie rzeczy robią nieprawdopodobne kombo, więc naprawdę nie zachęcam nikogo do stosowania takich rzeczy, ale moim zdaniem, jeżeli chodzi o mikrodawki, jeżeli już ktoś stosuje, to nie wiem, czy nie jest przypadkiem dobrą opcją, żeby na przykład te mikrodawki brać z modafinilem. Dlaczego? Bo na temat modafinilu czytałem dużo opracowań, mam też znajomego, który modafinilu używa od czasu do czasu w jakichś sytuacjach, gdzie naprawdę musi być skoncentrowany, czyli na przykład, nie wiem, rozmawia z radą nadzorczą, z czterema osobami na raz i musi być po prostu bardzo błyskotliwy i dużo mu to daje. Według tego, co on tam mówi, to fajnie mu to po prostu pomaga. No i tak może być, bo to wiele osób znanych bierze, jakichś biznesmenów naprawdę, a więc tak działa modafinil. Natomiast łącząc go z tym właśnie L S D, to jest po prostu petarda. Natomiast działanie modafinilu jeszcze takim, o którym ja czytałem, jest to, że on działa e, neuroprotekcyjnie. Były badania takie, gdzie podawano szczurom metamfetaminę, która jest nieprawdopodobnie neurodegeneracyjna, jak wszystkie na przykład środki typu M D M A, amfetamina i tak dalej. One po prostu niszczą mózg. Natomiast w momencie, kiedy ona była podawana z modafinilem, to nie wiem, czy ona w ogóle nie powodowała neurodegeneracji, czy dużo mniejszą, w każdym razie były znaczące różnice, więc wydaje mi się, że jeżeli już ktoś, nie wiem, eksperymentuje na przykład z mikrodawkowaniem L S D, To może dobrą opcją jest profilaktycznie ze względu na te badania, aczkolwiek modafinil też jest pewnego rodzaju niewiadomą, bo jest od niedawna wynalezione, ale raczej nie powoduje neurodegeneracji, raczej może pomagać tutaj, jeżeli chodzi o tego typu problemy. Jest w narkolepsji stosowany. To nie wiem, czy niedobrze jest to skrzyżować, mówiąc teoretycznie. Absolutnie, tak jak powiedziałem, nie chcę zachęcać, ale jeżeli on działa neuroprotekcyjnie w przypadku metamfetaminy, to jeżeli by się okazało, że to, te mikrodawki L S D działają w jakiś sposób degenerująco na mózg, to jest możliwość, że modafinil w sytuacji, kiedy bierzemy albo L S D stricte, albo mikrodawkę, może zabezpieczać ten mózg w momencie, kiedy by się okazało, że te środki działają neurodegeneracyjnie. Z tego, co ja wiem, używanie L S D, biorąc pod uwagę te jakby badania, które wykonywano do tej pory, raczej działa neuroprotekcyjnie, z tego, co ja słyszałem. Ale gdyby się okazało, że to jednak ma jakiś potencjał neurodegeneracyjny, to być może modafinil mógłby tutaj chronić przed tym. Także moim zdaniem tutaj temat jest do rozważenia modafinilu w przypadku na przykład mikrodawek, jeżeli chcemy mieć poprawione myślenie, antydepresyjność i tak dalej, bo to połączenie naprawdę robi niesamowite rzeczy. Ja jeszcze wypróbuję na sobie, jeżeli będę robił tripa jakiegoś w przyszłości kiedyś na L S D, to spróbuję wziąć wcześniej modafinil, który jeżeli by tutaj były jakieś negatywne sytuacje związane z tym L S D, to zabezpieczy mózg. Dodatkowo w momencie, kiedy L S D daje czasami naprawdę wybitne przemyślenia, tak? Kiedy mamy tą fazę przemyśleń, no każdy, kto brał L S D, mniej więcej wie, do czego zdolny jest mózg człowieka w momencie, kiedy to myślenie jest takie kompletnie nieszablonowe. To zastanawiam się właśnie, jakie można mieć wtedy rozkminy, że tak powiem, podkręcając ten mózg wcześniej, mając wielokrotnie większe możliwości ze względu na modafinil i jeszcze biorąc na przykład L S D, gdzie dodatkowo te wszystkie połączenia neuronalne są aktywne i mamy kompletną kreatywność, dochodzimy do jakichś tam wspomnień z dzieciństwa, wyparć, traum, mamy dostęp do wszystkiego. Dodatkowo mamy pracę mózgu, nie wiem, taką na sto pięćdziesiąt procent na przykład, więc eh, także tutaj chciałem tyle powiedzieć, tak, że jednak jeżeli już ktoś się bawi w to wszystko, to może dobrą opcją jest, nie wiem, łączenie tego z modafinilem w celu ewentualnie neuroprotekcji przy używaniu jakichkolwiek narkotyków. No, z tych badań, które, które czytałem, no to wynika, że teoretycznie rzecz biorąc, jeżeli ktoś bierze jakieś dragi, które ryją kask, czyli prochy, z-, pomijam to, że te osoby się z reguły tym nie przejmują, ale jeżeli, jeżeli już ktoś bierze takie rzeczy, to teoretycznie chyba lepiej by wyszedł na tym, gdyby brał w tym samym czasie modafinil, żeby jakby chronić mózg przed neurodegeneracją. Także takie moje luźne przemyślenia, luźne też spostrzeżenia na temat samopoczucia po, po mikrodawce, czyli ja mówię około siedmiu mikrogramach na przykład, bo dla mnie to jest taka dawka siedem osiem, gdzie nie czuję zupełnie działania na przykład L S D, ale mam trochę zmienione myślenie, plus dodatkowo modafinil, który zdolności intelektualne poprawia niesamowicie. Na tym połączeniu jest po prostu super pod każdym względem i może to mieć pewien potencjał tutaj, jeżeli chodzi o, o właśnie ewentualnie działanie neuroprotekcyjne. Fajnie by było, jak te, jakby te badania ruszyły na temat właśnie mikrodawkowania L S D. Wiem, że one są cały czas robione przez M A B S, ale no gdyby one były bardziej swobodne, bo wtedy może na szczurach, nie wiem, na czymkolwiek, e, można by zaobserwować połączenie tych dwóch środków. Mam nadzieję, że w przyszłości kiedyś takie rzeczy będą badane, bo jednak technologia się rozwija, rozwija się medycyna. Już chociażby w, w dziedzinie dopingu osiągnęliśmy tyle, że po-, można jakby standardowego człowieka poprzez użycie jakichś tam środków doprowadzić do naprawdę wspaniałego wyglądu, wcale niedużym jakby nakładem pracy. Jesteśmy w stanie to osiągnąć bez dużych skutków ubocznych, tak? Nie mówię tu o nakoksowaniu kogoś jak kulturystę z mister Olympia, bo to na pewno nie jest zdrowe, ani mądre, ani nie jest wykonalne w większości przypadków, ale po prostu jesteśmy w stanie jakby doprowadzić w szybkim czasie do tego, żeby człowiek był witalny, zdrowy i fajnie wyglądał za pomocą jakby współczesnej medycyny. I to samo myślę, że można zrobić w przypadku właśnie, nie wiem, dopingu mózgu, tak? No bo modafinil to jest nic innego jak doping, doping mózgu, ale mam nadzieję, że kiedyś, jeżeli chodzi o depresję, jeżeli chodzi o właśnie wykorzystanie, wykorzystanie tego potencjału intelektualnego, zostaną właśnie opracowane takie procedury, bo nie ukrywajmy, że dużo dzieł, jeżeli chodzi o nowe technologie albo nie wiem, chociażby jakiś tam em, prac napisanych przez naukowców było na różnego rodzaju wspomaganiu, em, były napisane na jakimś wspomaganiu, tak? Jeżeli ktoś chce wybitnie ponadnormatywnych efektów em, w sporcie na przykład zawodowym, to bierze doping i to jest normalne. Jeżeli ktoś się łudzi, że tego nie ma, to się po prostu łudzi, bo, bo na tym polega osiąganie najwyższych celów. Ja słyszałem, że nawet Rerum Novarum, ta encyklika papieska, była pisana po kokainie. Nie wiem, czy to jest potwierdzona informacja, ale to jest całkiem możliwe, ponieważ wybitne umysły, wybitne dzieła no, często po, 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 powstają na wspomaganiu, tak? I niektórzy ludzie z tego jakoś potrafią korzystać. Najważniejsze jest to, żeby nie, nie korzystali z tego idioci, um, bo jeżeli ktoś robi coś bez żadnego pomyślunku, no to naprawdę może się to źle skończyć. Natomiast jeżeli chodzi o badania nad możliwym maksymalnym wykorzystaniem potencjału mózgu, powinny być prowadzone i myślę, że tutaj jakby operowanie tymi środkami, zainteresowanie się tym tematem byłoby pomocne. Także tyle chciałem powiedzieć. Jeszcze raz nie zachęcać, bo jest to na pewno eksperymentowanie na swoim umyśle, więc na pewno warto zachować rozwagę, bo umysł mamy tylko jeden, ciało można zdegradować, potem znowu je z powrotem wytrenować i tak dalej, natomiast jakieś tam uszkodzenia związane szczególnie z narkotykami nie są rzeczą dobrą, co widać po niektórych osobach z życia publicznego. Nie wiem, czy wszystkie uszkodzenia w mózgu spowodowane dragami są odwracalne. Większość, które są spowodowane marihuaną, jakieś tam to, że ktoś jest przyjebany, to jest odwracalne z tego, co ja widzę, tak? Jeżeli ktoś odstawi to jaranie. Ale czy takie neurodegeneracje po mefedronach, po tym wszystkim, czy to jest odwracalne, to nie wiem. Więc czy warto eksperymentować z własnym mózgiem, też nie wiem. Każdy sobie musi indywidualnie odpowiedzieć na to pytanie. Ja do tego nie zachęcam, bo umysł mamy tylko jeden, a to jest najważniejsza cecha człowieka, także na pewno temat jest poważny, natomiast moje spostrzeżenia tutaj zawarłem i tyle chciałem powiedzieć w tym materiale. Jeżeli materiał Ci się podobał, to daj łapkę w górę, subskrybuj, do następnego, hej!